Pakiet Eduterapeutica Lux Specjalne potrzeby edukacyjne klasy jeden trzy to pakiet pomagający wychowawcom oraz specjalistom radzić sobie z problemami uczniów w wieku siedmiu do dziesięciu lat, przejawiającymi ryzyko dysleksji lub dyskalkulii. Karty pracy i pomoce dydaktyczne zostały opracowane w taki sposób, żeby mogły być zastosowane w całej klasie z korzyścią dla wszystkich uczniów. Pakiet uwzględnia indywidualne predyspozycje i możliwości uczniów, ale mogą być też stosowane na grupowych lub indywidualnych zajęciach wyrównawczych i kompensacyjno-rewalidacyjnych. Pakiet zawiera grę wielkoformatową Pajacyk, trzysta trzydzieści ćwiczeń multimedialnych, poradnik metodyczny dla pedagoga i wychowawców, dwieście dziewięć kart pracy w wersji drukowanej i elektronicznej oraz grę stolikową Figumiku.